Stres jest nieodłącznym elementem naszego życia, towarzyszy nam już od najmłodszych lat. Dlatego ważne jest, aby na każdym etapie życia znaleźć sposób, aby się z nim uporać. Mam dla Was 12 gadżetów, w których może znajdziecie dla siebie ten jeden, który Was odpręży. Linki do wszystkich produktów w opisie. Zaczynamy! Jeżeli jesteś fanem tradycyjnej zabawki odstresowującej, to jojo będzie najlepszym rozwiązaniem. W budżetowej cenie kupimy idealną zabawkę, która na dodatek oferowana jest w wielu różnych kolorach. Jojo posiada linkę o długości przekraczającą metr oraz ciekawe wzorki, dzięki czemu z pewnością spodoba się każdej osobie. Każdy z nas chyba wie, jak przyjemne jest wyciskanie groszku z fasolki. Nic więc dziwnego, że pojawiła się w końcu firma, która postanowiła zrobić z tego fantastyczny gadżet. Opisywana zabawka pozwala nam otworzyć, a następnie wycisnąć 3 groszki. Dzięki odpowiedniej budowie zabawka jest wielokrotnego użytku, a sam groszek przyozdobiony został w niezwykle ciekawe minki. Ręczne fidgety na łańcuszkach? Tego typu rozwiązanie jest już dostępne. Opisywany gadżet to ciekawe i unikalne rozwiązanie, jeżeli interesuje nas zabawka odstresowująca. Ten łańcuszek możemy również wykorzystać do tego, aby zawiesić na nim klucze do domu bądź kluczyki samochodowe. Otrzymujemy tutaj wiele różnych kolorów do wyboru. Breloczek do samochodu w kształcie skrzyni biegów? Jeżeli poszukujemy małego gadżetu, który na dodatek oferuje pewną interakcję, to ta sześciostopniowa manualna skrzynia biegów będzie idealna. Jest to oczywiście gadżet odstresowujący, a więc producent oferuje nam tutaj imitację zmiany biegów. Innymi słowy, możemy zmieniać biegi przy użyciu miniaturowego lewarka. Dla fanów gier znajdą się nawet odstresowujące pady. W tym przypadku dostajemy bardzo ciekawie odwzorowane kontrolery, które łączą bardzo atrakcyjny design z delikatnym i miłym w dotyku materiałem. Rozmiarowo gadżet idealnie pasuje do ręki, a smycz sprawi, że będziemy mogli bez żadnego problemu nosić produkt cały czas ze sobą. Magiczny piasek razem z zestawem foremek to jedna z najlepszych zabawek, która pozwoli dzieciom bawić się w zaciszu domowym specjalnie zaprojektowanym piaskiem. Produkt wykonany został z materiałów bezpiecznych dla najmłodszych dzieci, a na dodatek oferowany jest w wielu różnych kolorach. Ten dynamiczny piach to produkt, z którego możemy lepić najróżniejsze kształty, rozciągać ulepione formy, ściskać, no robić wszystko, co tylko dusza zapragnie.
Niegdyś niezwykle popularne miniaturowe deskorolki wracają do łask. Są to specjalnie zaprojektowane mini deski na kółkach. Sterujemy nimi za pomocą dwóch palców i wykonujemy szereg trików. To kolejne ciekawe rozwiązanie, które niegdyś działało jako jeden z najlepszych odstresowujących gadżetów. Produkty są bardzo małe i dobrze trzymają się palców. W zestawie znajdziemy dwie deskorolki. Jeżeli szukamy nowej zabawki, którą będziemy mogli wykonywać najróżniejsze triki, to warto wziąć pod uwagę Begleri. To bardzo małe urządzenie, które składa się z dwóch kuleczek na przeciwległych końcach i połączone jest linką. Dzięki temu możemy ćwiczyć nasze ręce oraz opracowywać własne sztuczki, zarówno jedną ręką, jak i dwoma rękami. Kuleczki są różnego koloru. Czy istnieje lepszy sposób na odpoczynek niż zagranie w kręgle? Ciekawym gadżetem o bardzo małych rozmiarach jest przenośny bowling. To świetna zabawka, która pozwoli nam nie tylko odstresować się, ale poprawi naszą zręczność, rozwinie u dzieci inteligencję oraz poprawi ich koordynację. Oprócz tego jest to również świetna dekoracja gabinetów czy miejsc pracy. Jeżeli interesuje nas kompletnie inny sposób odstresowania, to warto przemyśleć zakupienie specjalnej obudowy na telefon. Ten case został zaprojektowany w taki sposób, żeby reagował na ciepło naszej dłoni. Odpowiedzialne są za to specjalne czujniki termiczne. Dzięki temu obudowa będzie zmieniać kolor i chwilowo się odbarwi w taki sposób, w jaki trzymaliśmy telefon. Wielu z nas słyszało o specjalnych zabawkach odstresowujących, które to wystarczyło ścisnąć, aby choć na chwilę poczuć odprężenie. Odpowiadało za to wykorzystanie właściwego materiału zabawek oraz to, w jaki sposób się odkształcały. Teraz gadżety te powracają w o wiele ciekawszej formie, w kształcie buziek, które pod wpływem ucisku zmieniają swój wyraz twarzy. Dzięki temu za każdym razem, gdy ściśniemy zabawkę, to zobaczymy nową minkę. Kolejnym gadżetem do odstresowania wartym uwagi jest szklana kula z koszem oraz piłką do koszykówki. Ten ciekawie zaprojektowany produkt pozwala nam w wolnej chwili rzucać piłką do kosza przy użyciu specjalnego przycisku. Należy oczywiście wciskać zapadnie we właściwy sposób oraz w dobrym czasie, aby piłka dobrze się ułożyła i trafiła do środka. Zapraszam również do wzięcia udziału w trzech aktywnych konkursach. Czas macie do osiągnięcia 25 tysięcy subskrypcji na tym kanale. Wystarczy zasubskrybować kanał oraz napisać komentarz #konkurs kabel, jeżeli chcecie wygrać kabel, #konkurs atomizer, jeżeli chcecie atomizer do perfum, albo #konkurs zegarek, jeżeli taki zegarek Wam się marzy. A jeżeli chcecie podwoić swoje szanse na wygraną, to odsyłam na stronę konkursową. Link znajduje się w opisie.
To już wszystko na dziś. Dajcie znać w komentarzach, który gadżet przypadł Wam najbardziej do gustu. A może sami macie jakiś sposób na stres? Dajcie koniecznie znać. Jeżeli filmik się Wam spodobał, czekam na subskrypcję i lajki. Wspieracie dzięki temu rozwój kanału. Cześć!